Matko, to za gawno, głupie. I cześć, wam z tej strony Nesko. Dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z Raczej nie uda mi się tego fajnego efektu zrobić, ale się w to, że wyszło mi powitanie bardzo ładnie. Jeżeli w jakiś wasz level nie zagrałem, to dlatego, że levele się tutaj mieszają i jest to cholernie trudne, żeby znaleźć wszystkie levele, których się nie grało. Więc za to was przepraszam, level jest ponad 770, więc jestem z tego naprawdę zadowolony. Dziękuję wam bardzo moi kochani, dziękuję wam bardzo. Dzisiaj le lecimy z levelem Neskotowe Głosy 2, o Thomson 2 LQ Pozdrawiam cię bardzo serdecznie i lecimy, zobaczymy co tam dla niej Jeden, mama Neskota, o Jezu, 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 Jezu Tomek, posprzątaj w szafie, no posprzątaj w szafie, bo to jak brudno ja tu nie mogę patrzeć normalnie, no nie no ja nie umiem tak bardzo udawać no Jak wiecie ja nie umiem tak bardzo udawać tak już to widzicie, prawda? To byłem właśnie ja, tak to byłem właśnie ja, tak dokładnie, tak Traktor, o w dupę jeża To będzie dosyć trudne, ale mi się uda, poczekajcie ja... Mmm. Bum-bum-bum! Nie, to w sumie bardziej jak jakiś wyścigowy samochód, ale gardło mi zaraz pozwoli. To nie będzie fajne. Cholera, jasna. Kler! No nie, no po prostu nie. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Ej, hey moi kochani, witam was z tej strony, Claire. Dzisiaj pogramy sobie w. w. Aaaa! To jest zazwyczaj początek. No, początek powinien być, tak? To poczekajcie, to może jeszcze inaczej, bo może jeszcze inaczej. Aaaa! O Jezu, jezu, escape nie działa a potem jest... Hej, cześć moi kochani, witam was z tej strony Claire, gdzie pogramy sobie w kraju Fear. Nie no dobra, ja nie umiem naśladować! Claire! Win w happy Było coś takiego Uuu, dobra, tego ostatniego może nie było, ale wiecie, no. Ha! Przynajmniej umiem naśladować, tak? To jest najważniejsze. Let's go quiz 11. Zour Mentor. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Cztery pytania na temat Elevena. Zobaczymy, czy odgadnę. Jak Eleven w pierwszych odcinkach SCP nazywał SCP? ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie oglądałem jego serii z SCP. No co naprawdę? mi się nie wiem, tak mi najbardziej może do niego pasuje. Chyba, chyba nie, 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 to pierwsze to było, dobra, chyba, chyba, chyba to gadam, że to pierwsze, albo ewentualnie to drugie, ale wejdę w to, ho, oh, oh, ho, oh, ho, wejdę w to drugie. Jaką liczbę prześladuje, jaka liczba prześladuje Elevena? Na no, pewno Eleven, no, w sensie jedenasta, jedenastek, tak, na pewno nie trzynaście, no, bo co to mam związanego z nim i jego nikiem, prawda? What? What? Nie 11! To jaka, przepraszam bardzo, jak nie 11! Le ta liczba ciebie raduje mi, powiedz lepiej, bo jak to, jak, jak nie 11 to jaka, 24, kurde, 22, no please, no, no, please, o kurde, gdzie ja wpadnę, 36, a co to ma wspólnego z 36? No na pewno nie tutaj, bo tam widzę minę, więc może bym padł do tego 36, a co to ma wspólnego, co to w ogóle znaczy 36, przepraszam bardzo, co to w ogóle jest 36, a ja nie wiem. Według Elevena gra opowiada o... O Jezu! A co? Ja co bym... Wy... Dobra, więc co, tutaj widzę to tutaj widzę jetpack. Okej, okay. Sender sendermanie, któremu ktoś ukradł garnitur. Okej okay. Nie... ładnie, nie tutaj? Nie goduję, że nie tutaj! Nawet mi nie mówi że nie tutaj! Kurde miny! No to które ty? Ja nie wiem, ja, ja nie wiem! Nic o jego serii ze Co jest to na tyle? Fucking shit ten minę ten! Minet, minę, miny znaczy się! <grym> Tego nie było, tego nie było, kochani, tego nie było, naprawdę. <grymne> Dobra, naważnie się udało. Jezu, jaki fryz śmiechowy. Poczekajcie, muszę go poprawić, muszę go poprawić, muszę poprawić fryz. Po prostu nie mogę, tak? Nie mogę, po prostu naprawdę. Ja nie wiem czy wy zdajecie sobie z tego sprawę, ale w happy wins codziennie dochodzi przynajmniej... Cztery, przynajmniej cztery, level, cztery nowe levele, tak? Dużo to jest, naprawdę. Poczekajcie, komornik, który idzie zrekwilować klatkę. Schow... Jezu, nie, nie wiem, kuś ja nie. Wezmę w jedynkę, wpadnę. Chyba zgadłem, wiecie, tak mi się wydaje, że zgadnę bo to miałoby w sumie same, bo teraz idę do tyłu. No nie pierdziesz, ja tam nie wiadę. Ostatnie pytanie mi zostało. Skacz tam Deklu, za Skacz jest. Co ma eleven? A ja nie wiem, co on ma. Mik mikrofon na na czym? Na rarę, co? Parę wodną, jezu Za głośne słuchawki, kamerę Co kuźwa, w co ja wpadłem? Za głośne słuchawki, ale bym wszystkie z tych trzech rzeczy Ja pierdziele, nie podoba mi się ten quiz, w ogóle mi się nie podoba ten quiz Naprawdę, Neskot Battle Run, e-mail, e-mail, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, zobaczymy jak ci Battle Run wyszedł Dla Battle są genialne w swojej prostocie, naprawdę No i oczywiście miliard met na koniec, jasne, że tak, no bo muszą być, prawda? Muszą być, jakby nie patrzeć na Neskot Battle Run od Wolverine 2015 Bardzo serdecznie pozdrawiam, zobaczymy jak ty kombinowałeś. O, poczekaj, panie, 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 nie byłem gotowa, może być, wyrzućmy synka, wyrzućmy synka ha biedny synek, ale chciałem go wyrzucić na dół, a nie na górę jest To jest super bohater od Bar, Bar, Bartkowski, pyly Zapraszam do zagania. pozdrawiam cię bardzo serdecznie, Bartkowski, pyly, a tutaj już jest Twin. To ty jako super bohater, Art, na parę minut to nie dzieło Ale... Nawet nie wygląda jak ja, przepraszam bardzo, to ma przepraszam bardzo być To takie... Nie podobało mi się. Neskot Pogo, ciastko Neskota. Wow, mam własne ciastko, ja pierdzielę! Siema, to moja pierwsza mam poko i robiłem od no, 20 minut, więc zapraszam. Dobra, o to ja, to, to mniej więcej ja tak wygodę. Ale musiałbym tak ciągle z gębą siedzieć otwartą No ale dobra, niech będzie, że tak się wyglądam, no dobra Niech to powodzenia, okej, okay, powodzenia, dziękuję Dziękuję, zapisz powtórkę Okej, okay, zobaczymy, czy mi się będzie opłacało zapisać powtórkę Co to ja w ogóle mam zrobić? Poczekajcie Pójdę sobie górą, dobra, pójdę sobie górą, okej okay. Okej okay. Okej, okay, poszedłem sobie górą, ale Coś tu na górze. Są tylko trzy monety. Ja nie wiem, czy one są specjalnie tam położone, że ja je musiał zebrać, czy jak. Poczekaj, poczekaj, panie, panie, panie. Skacz tam do przodu, panie. No nie to, kurde, bo mnie tam na górę. Okej, okay, dziękuję, dobra. Czy ja tam przeskoczę, przeskoczę, przeskoczę? Dobra, przeskoczyłem. Dobra, jest, dobra, jest. JB. E, takie tam, e, czytujesz, ja czytuję, no... Gaben, Gaben czytuję. Gaben zawsze czytuję Tam, dobra, tutaj też panne Nesco, no dobra, tutaj, tutaj jest mój poziom, mój własny poziom, patrzcie, jest to mój własny, kurde poziom. Ja nie wyobrażam sobie, że ktoś w ogóle mógł tak postąpić i zrobić własny poziom. Dziękuję Ci bardzo. Ciastko Nesco tam Mam własne ciastko, posłuchajcie, gdzie mam własne ciastko, więc nieźle. Ja nie narzekam. Nescoat Bolfro od, od Nexus myty 2207 20 sprawdzamy da się przejść. Dobra, żeby jak ktoś tak pisze. To, to zazwyczaj nie da się tego przejść. O nie, nie, nie! No ale idzie mi się w dupę bijasz! <laughs> Wygrałem! Nescot Ballfall od Lambader. No dobrze, Lambader. Tak, Cześć, to już mój drugi wcześniej wcześniejsze Nescot Pogo Jump nie wyszło, ale wpadkę zaliczyłem. E Okej, okay. za to nauczyłem montować się dobrze kształty Nesco zrobić quiz czy sword Zrób quiz, zobaczymy co tam wykombinujesz No oczywiście ja wiem, że to mówię z opóźnieniem e, dwóch miesięcy Ale jednak no wiesz no Nawet ja rozumiem, że musisz czekać aż ja nagram wasze mapki No ale nie mogę niestety tego szybciej nagrywać Naprawdę Już powiedziałem, że tutaj quiz, dajemy tutaj czwóreczkę I lecimy z Neskot, Pogo, Thompson 2 LQ Siemansko, to jest Ja Thompson 2 LQ luku, może Lku będę czytał A to jest mapka typu Pogo Jump, zapraszam na mapę, da się przejść Dobra Jezu, pogo, jump, kurde, no! Okej okay. Instruktaż po mapie What? Jaki instruktaż po mapie? O, what the heck? O, patrzcie, skoczyłem prawie na Megi, ale tak dosłownie skoczyłem prawie na Megi. Widzieliście to? Widzieliście to? Kutach. Jak mogłeś nazwać level Kutach? Albo poziom w sumie? Nie wiem, nie wiem jak to nazwać. Okej, okay, czy ja stąd w ogóle dam radę wyskoczyć? Chyba... Tak, dam radę! Dobra, nie ma co narzekać, jest ok? O, nie! Nie, nie, nie! No weź nie skacz, No panie, proszę cię! No panie, pro... Ej, jest... <ścoughs> O, jest? O, o. Nie, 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 nie! No i dlaczego ty tam wpadasz do klu? E, no boś tam pani że tak kupia kula! Nie sądziłem, że kula może być taką przeszkodą, naprawdę. Mini JB, mini JB, jezu. Jakby to tak ruszam, dlatego że się drapie po stopie. Drugą stopą. No jest bardzo trudne, tak myślę, że powiem. Dobra, przejdziemy teraz w tą stroną, bo to, to mi się wydaje, że będzie troszeczkę łatwiej. Okej, okay, dobra, to mi nie wyszło, poczekajcie. Pójdziemy sobie przodem w takim razie, poczekajcie. Oh, fuck! No gdzie ty poleciałeś, Deklu? Jezu, coś z ciebie za debil po prostu jest. No co, no coś z ciebie za debil. No ale panie Medium JB, dobra, medium JB, zaraz zobaczymy jakie to będzie medium JB Okej, okej, medium Maggie, Medium Magii, Kuźwa, to już powinno być very hard w takim razie, bo popatrzcie jak to wygląda, kurde, naprawdę, popatrzcie to wygląda jak normalnie. No mi się przechodziło to, się nie dało i chyba się nam. Nie no, niby to jest sprawdzone, da się przejść. No ale panie, kurde, rusz tu dupsko do przodu tam, a nie! Stercie ściągnie na dole, no proszę, naprawdę pleze no, please. No dajesz tam! No dajesz do przodu! No nie! Nie, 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 nie. Nie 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 Matko! To za gawno głupie! Okej, okay. Po 10 minutach starania się w końcu to udało mi się zrobić kochani Udało mi się kurde! Powtórka Cze, kurde. Co się właśnie kumś stało? Neskoczowa mapa 2! Wojna 3-5 pozdrawiam ci bardzo serdecznie Gramy, zobaczymy co na nim co to jest? Kurde to jest... Impossible Naprawdę to jest impossible? No dobra, znaczy w sumie być może nie. Poczekajcie, zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. Poczekajcie, polecę dalej, polecę. Albo ja tu czegoś nie rozumiem, albo ten level nie ma sensu. Nysko, starałem się, tostowany, tostowany, tak, w tyle starałem się, to moja pierwsza mapka. Dobra, zobaczymy, mamy tutaj piłeczko, się pewnie odbić piłkę. O, my nie mieliśmy przodkiem odbić piłeczki? Pamiętajcie, ludzie, kochani wy moi, nie odbijacie nigdy piłeczki, bo wam to nas zrobi nie wyjdzie. Naprawdę, uwierzcie mi, naprawdę. Lepiej nie odbijać piłeczki. Fuck a już prawie no to zrobił, no. Kuźliwa, głupia mina! Poczekajcie, ja to zrobię, patrzcie, ja to zrobię. Teraz to zrobię, patrzcie, teraz to zrobię, poczekajcie, patrzcie. patrzcie. Okej, okay, prawie mi się udało, kochani, prawie mi się udało. Prawie, prawie, prawie robił, oczywiście różnica, ale wiecie. Ja to ja, tak? Więc ja dam radę to zrobić. Powiadacie teraz, dobra, dobra, dobra. fuck Ta piłka za szybko leci. Znaczy w sumie to kula, tak naprawdę, bo to jest. Aaaa! Czemu? Ło, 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 jaki unik? What? Jest! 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 Yes! Bardzo ładnie wygrałem. Dziękuję. Powodzenia. Dziękuję. Neskot Harpun Wolverine 2015 w na mapie Rate 5. Harpun, Neskot Harpun, Neskot Harpun, Neskot Harpun. Okej, okay, dobra. Już pierwszy poziom powiedzmy mniej więcej przejechany. Okej, dobra. Okej, spoksik spok, do ksik. O dobra. Normal. Normal, okej okay, Okej, okay, hard. Ja tylko trzeba jeden klawisz, Patrzcie, bez trzymanki. Bez trzymanki to znaczy z trzymanką, ale poczekajcie, może uda mi się bez. Poczekajcie, może uda mi się bez. Poczekaj, bo teraz trochę źle mi idzie. O, o, o. Okej okay. Poczekajcie Jest dobra, patrzcie bez trzymanki, bez trzymanki kochani Czy mi się uda? Dobra, może troszeczkę muszę poszukać, bez trzymanki Bez trzymanki Wygrałem, dobra, bez trzymanki szklanka mi pomogła <grychy> Dobra i tym <grychy> nabędem zakończymy dzisiejszy odcinek Mam nadzieję, że się jeżeli tak zostawcie w górę Jeżeli nie to on też zostawcie w górę komentarz Na razie no, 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 na trzymajcie się, pa pa pa. tym no no Zobaczymy się w następnym odcinku, pa, Trzymajcie się, pa,